Mrągowo to miasto z charakterystycznym herbem, tylną odciętą łapą niedźwiedzia. Miasto z wieżą Mrągowo, będącą kiedyś wieżą Bismarcka, a także zabytkowym kościołem pod wezwaniem świętego Wojciecha. Ale Mrągowo w całej Polsce znane jest z zorganizowanego tutaj od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku legendarnego Pikniku Country, który odbywa się w pięknie położonym amfiteatrze nad jeziorem Czos. Hymnem pikniku jest zaś utwór Cezarego Makiewicza Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a jedna z jego zwrotek brzmi:
Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a tych dróg chyba jest ze sto. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los.
I wszystko byłoby pięknie i wszystko byłoby prawdą, gdyby nie fakt, że obecnie do Mrągowa nie prowadzi żadna czynna droga kolejowa. Przebiegająca przez Mrągowo linia kolejowa numer dwieście dwadzieścia trzy, wiodąca z Czerwonki do Ełku, została zamknięta w dwa tysiące dziesiątym roku, pomimo tego, że do ostatnich dni kursowania cieszyła się wysoką frekwencją. Od tego czasu Mrągowo pozbawione jest komunikacji kolejowej. Mimo iż pociąg uważany jest za najbardziej ekologiczny środek transportu zbiorowego, a taki właśnie w tych czystych rejonach Warmii i Mazur byłby najbardziej potrzebny. Mrągowo w tym przypadku nie jest niestety wyjątkiem. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a więc od roku przemian ustrojowych, zlikwidowano ponad jedną trzecią istniejących linii kolejowych w Polsce, a skalę tego obrazuje ta mapa. W ostatnich latach infrastruktura ta jest wprawdzie odbudowywana, ale wszystkich tras nie da się przywrócić w szybkim czasie. Ale na szczęście wkrótce to może się zmienić. Rząd bowiem przyjął Krajowy Plan Kolejowy, który zakłada modernizację linii kolejowej numer dwieście dwadzieścia trzy, która umożliwi przywrócenie ruchu kolejowego właśnie do Mrągowa. Dzięki temu mieszkańcy miasta i okolic będą mogli swobodnie, bezpiecznie i bez korków jeździć do stolicy regionu, Olsztyna, czy w drugą stronę, do Mikołajek, Orzysza czy Ełku. To także ogromna szansa na rozwój Mrągowa i całego regionu, bo współczesny handel i przemysł potrzebują nowoczesnych i dostępnych połączeń kolejowych. To wreszcie doskonała informacja dla turystów, którzy na tereny zielonych płuc Polski będą mogli wreszcie dotrzeć tanim i ekologicznym środkiem transportu. Gdy więc modernizacja linii kolejowej zostanie dokończona, pozostanie już tylko przyjechać tutaj spokojnie pociągiem, bo wszak wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa.